Witam na kanale Matematyka z Angel. Dzisiejszy temat to wykresy funkcji sinus i cosinus. Na początek teoria, jak te wykresy wyglądają, a później przejdziemy do zadań. Wykres funkcji sinus to sinusoida. I mamy ją narysowaną na tym oto wykresie. Linią czerwoną, tak, to jest nasza sinusoida. W tabeli powyżej są podane wartości funkcji sinus dla wybranych argumentów przedziału od zera do dwa pi. I tak wiemy, że dla zera jest zero, dla pi drugich jeden, dla pi znowu zero, dla trzy drugie pi minus jeden, dla dwa pi zero i tak idzie. Jak się rysuje sinusoidę czy kosinusoidę, najlepiej sobie przyjąć, że na pi, yy, pi jest co sześć kratek. Wtedy ona się nam ładnie będzie rysowała. Yy, no i yy, zazwyczaj w zadaniach jest powiedziane, powiedziane, w jakim przedziale mamy ją narysować. Yy, wartości funkcji sinus x nie trzeba znać na pamięć, yy, są tablice, w których te wartości możemy znaleźć. Na maturze mamy tablice maturalne i tam są wartości sinusa dla poszczególnych kątów. Jest też nawet rysunek sinusa i kosinusa, tak jakby ktoś nie pamiętał, jak ta funkcja wygląda. Własności funkcji sinus. No to jak widzicie, jej dziedziną jest zbiór liczb rzeczywistych. Jej zbiorem wartości jest od minus jeden do jeden, tak? Jest ona funkcją okresową o okresie równym dwa pi. Tak, co ten kawałek się powtarza cały czas do góry, w dół, do góry, w dół, do góry, w dół, więc o okresie dwa pi. Wartość najmniejsza to minus jeden, największa to jeden i wartość zero przyjmuje co k pi, tak? W zerze pi, dwa pi, trzy pi i tak dalej. Co k pi, gdzie k należy do całkowitych, przyjmuje wartość zero. No i wiemy jeszcze, że dla każdego x należącego do rzeczywistych sinus od minus x to jest to samo co minus sinus x, czyli minusa można wyciągnąć przed sinusa, a sinus pi minus x to jest to samo co sinus x. To tyle, jeżeli chodzi o sinusoidę. To teraz jeszcze cosinus. Tu jest cosinus x poniżej i to jest kosinusoida. Ona, y, cosinus od sinusa różni się tym, że sinus y, dla zera ma zero, a cosinus w zerze ma jeden. Jest, to jest jakby sinus przesunięty. I tak samo ta fala idzie. Tutaj w tabelce mamy wartości funkcji cosinus dla poszczególnych kątów. Jak je właśnie naniesiemy na wykres, to dostajemy taką oto kosinusoidę, także o okresie podstawowym dwa pi.
Odtąd dotąd jest dwa pi i ten fragment się powtarza, albo inaczej odtąd dotąd i ten się powtarza. Dziedziną funkcji jest oczywiście zbiór liczb rzeczywistych, zbiorem wartości jest przedział od minus jeden do jeden. Znowu wartość największa to jeden, a najmniejsza to minus jeden. Jest to funkcja okresowa w okresie podstawowym dwa pi. I co tam jeszcze nam trzeba o niej wiedzieć? Jest symetryczna względem osi Y, tak? Widać, że jest je widać, prawda? Jakbyśmy ją zgięli tutaj, to się nam nałoży na siebie. No i przyjmuje wartości zero dla pi drugich plus k pi. No i wiemy też, że cosinus minus x to jest to samo co cosinus x, a to właśnie dlatego, że jest symetryczny względem osi y. Skoro już wiemy, jak wygląda sinusoida, wiemy, jak wygląda kosinusoida, to możemy przejść do zadań. I na początek zadanie pierwsze. Ile miejsc zerowych ma funkcja f od x równa sinus x w podanym przedziale? I a od zera do dwa pi. No nie będziemy rysować, tylko popatrzymy już na gotowy rysunek. Od zera do dwa pi mamy raz, dwa, trzy miejsca zerowe. Tak, miejsca zerowe to są punkty, w których przecina ona oś x-ów. Od minus dwa pi do dwa pi. Odtąd no to raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Od zera do pięć pi. No to tu mamy do trzy. No to popatrzcie, w pi mamy dwa. Raz, dwa, trzy, cztery. Potem w cztery pi pięć i w pięć pi sześć. Tylko tu jest bez, bez zera, no to będzie pięć. Tak, no bo będzie w pi, dwa pi, trzy pi, cztery pi i pięć pi. Mamy ich pięć. I od zera do trzydziestu dwóch. Widzicie, tutaj kąty są zawsze podane z wykorzystaniem pi, więc jak mamy trzydzieści dwa, to trzydzieści dwa przez trzy, czternaście, to będzie ponad dziesięć pi. No to będzie tych miejsc od zera do trzydziestu dwóch. trzydzieści dwa dzielicie przez trzy, czternaście, więc to jest gdzieś tak od zera do jedenaście pi, ale bez. Czyli mamy tak, jeden pi, dwa pi, trzy pi, cztery pi, pięć pi, sześć pi, siedem pi, osiem pi, dziewięć pi, dziesięć pi, czyli będzie ich dziesięć.
To tyle, jeżeli chodzi o ilość y, miejsc y, zerowych w danym przedziale. Y, Przejdźmy zatem do zadania drugiego. Podaj miejsca zerowe funkcji cosinus nale-, należące do przedziału. Od zera do dwa pi. Tu mamy kosinusa, od zera do dwa pi mamy raz, dwa miejsca zerowe. Od minus dwa pi do dwa pi, no to odtąd mamy raz, dwa, trzy, cztery miejsca zerowe. Od minus pięć drugich pi, ale bez, do pięć drugich pi, czyli to jest minus dwa i jedna druga pi to dwa i jedna druga pi. dwa minus dwa i jedna druga, a my mamy zero w pi drugich, co pi. No to tu odpada. Później mamy tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I ostatnie D. D jest znowu podane na liczbach. Zatem my musimy, my musimy przerobić to sobie na zbiór. Aha, mieliśmy jeszcze tutaj po, nie ile tylko podać. Na razie mamy policzone, no to jeszcze podamy za chwilę. To w A jakbyśmy podali nasze miejsca zerowe od zera do dwa pi, to po prostu odczytujecie pi drugich i trzy drugie, trzy drugie pi. Potem w B od minus dwa pi do dwa pi. Tu jest pi i minus trzy drugie pi, minus pi drugich, pi drugich i trzy drugie pi. W C od minus pięć drugich pi, minus dwa, minus trzy drugie pi, potem minus pi drugich, pi drugich, trzy drugie pi i pięć drugich pi. No i D trzeba znowu sobie przerobić na pi. Mamy minus dziewięć drugich, dziewięć, minus dziewięć drugich do piętnaście drugich. No to przez trzy czternaście znowu, żeby to zamienić. dziewięć przedzielone do dwa, podzielone przez trzy przecinek czternaście. To jest jeden z groszem pi.
Czyli jeden, cztery pi minus do siedem i pół przez trzy przecinek czternaście do dwa i cztery dziesiąte pi. Jakbyś zamieniamy sobie na pi, tak? Czyli yy, minus jeden pi, potem mamy to tu, czyli będziemy mieć ten minus pi drugich, potem będziemy mieć pi drugich i trzy drugie pi i dwa i tyle, bo później mamy dwa i jedna druga pi, a to już jest więcej niż dwa i cztery. Yy, niż dwa i cztery, więc yy, tyle mamy miejsc zerowych, tak? To zamieniacie sobie na pi w przybliżeniu. Jak to zamieniałam, to jeszcze raz powiem. Normalnie minus dziewięć drugich dzielicie przez trzy czternaście i to daje nam to. I potem piętnaście drugich dzielicie przez trzy czternaście i mamy to. To jest to, to jest to. Yy, I to są potem miejsca zerowe do D. Są trzy. Yy, Zadanie piąte. Ile rozwiązań w podanym przedziale ma poniższe równanie w zależności od parametru m? No i znowu, no ile, no albo narysować sinusoidę można, albo można się posłużyć gotowym rysunkiem, który my mamy powyżej i, i nimi się posłużymy. Więc yy, przeniesiemy sobie tą sinusoidę. Jakbyście chcieli narysować, to robicie to normalnie tak. X, Y, sześć kratek to pi, dwa, cztery, sześć. Tu mamy pi, dwa, cztery, sześć, dwa pi, dwa, cztery, sześć, minus pi i tak dalej. I teraz sinus dla zera, zero, dla pi drugich jeden, dla pi zero, minus pi drugich, tak. I rysujecie. Tak się rysuje sinusoidę. Analogicznie się rysuje kosinusoidę. Wystarczy pamiętać, ile jest dla pi drugich, ile dla pi mniej więcej wygląd, albo przerysować z tablic nawet matematycznych, jak ktoś nie pamięta tych wartości. No i teraz mamy od zera do cztery pi, czyli odtąd aż do cztery pi nam jest potrzebna. Więc przerysujemy jeszcze dalej. dwa, cztery, sześć, dwa, cztery, sześć.
dwa, cztery, sześć, trzy pi, dwa, cztery, sześć, cztery pi. I jedyneczka, zero, minus zero. Mniej więcej. I teraz tak, w zależności gdzie prowadzimy prostą, to tyle będziemy mieli rozwiązań. Jak nasza prosta będzie się pokrywała z zerem, o, czyli będzie m równa zero, no to mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć rozwiązań, tak? Jeżeli ona będzie równa jeden, to widać, że mamy dwa rozwiązania. Dla minus jedynki też mamy dwa rozwiązania. To teraz, jeżeli będzie z przedziału od yy, m należące od zera do jeden, tutaj gdzieś, to będziemy się przecinać cztery razy, czyli będą cztery. Jeżeli będzie m należeć do przedziału od minus jedynki do zera, to będziemy tutaj na dole przecinać i też będziemy przecinać cztery razy nasz wykres, czyli tyle będzie rozwiązań w zależności od tego, jaki będzie parametr m. I w ten sposób się robi to dla sinusa i dla kosinusa. Po prostu się rysuje, rysuje się te proste i się zlicza. To zrobimy sobie jeszcze d dla kosinusa. No to znowu musimy narysować osie. Co sześć pi, dwa, cztery, sześć pi. dwa, cztery, sześć, dwa pi, dwa, cztery, sześć, trzy pi. I minus pi jeszcze. No i cosinus ma jedynkę dla zera. Potem tu ma zero. Tu mamy minus jedynkę, zero, jedynkę. Tak. Mhm. O, i w drugą stronę.
O, to jest funkcja cosinus w przedziale od minus pi do trzy pi. Teraz rysujemy nasze proste. No to znowu m równe jeden. Dwa rozwiązania, tak? Jedno i drugie tutaj. No, trochę zeszło. M równe minus jeden. Ojej. Minus jeden. No to mamy raz, dwa, trzy rozwiązania. Dla zera no to mamy raz, dwa, trzy, cztery rozwiązania. Ale to my, aha, mamy w przedziale od minus pi do pi, ale otwarte. Widzicie, nie zauważyłam. Tu mamy otwarte kółko i tu mamy otwarte, więc tu nie mamy trzech rozwiązań, tylko jedno, tak? Bo te nie należą. Mhm. Dla m równego zero mamy cztery rozwiązania. Tutaj raz, dwa, trzy i cztery. No i teraz z przedziału. Jeżeli m będzie należało od zera do jeden, no to te proste będziemy prowadzić tutaj i będziemy mieć cztery rozwiązania. Jeżeli m będzie z przedziału od minus jeden do zera, to te proste będą tutaj i będziemy mieć raz, dwa, trzy, cztery rozwiązania. Tyle, jeżeli chodzi o to zadanie. No i tyle na dzisiaj też, tak? To jest zadanie było z parametrem. Te proste po prostu rysujecie. To są wszystkie możliwości, jakie mogą być. No i oczywiście dla m większego od jeden i większego od minus jeden w obu tych przypadkach mamy zero rozwiązań, tak? Czyli dla m należącego od jedynki do nieskończoności mamy zero i dla m należącego od minus nieskończoności do minus jedynki też mamy zero rozwiązań. I tak samo z sinusem. Tyle na dzisiaj. Życzę Wam miłej nauki. Nie zapomnijcie dać łapki w górę i zasubskrybować kanału.